I tak właśnie na tym odcinku będę dzisiaj poławiał. No dzisiaj takie, kochani, będzie to szybkie łowienie. Mojego wnusia na urodziny, na roczek. No, siemka, siemka, kochani. Witam Was serdeczniutko, milutko i cieplutko. Z nad, nie wiem jak to powiedzieć, z nad kanału Noteckiego, Górnonoteckiego. Nie wiem, nie orientuję się tutaj. Wiem, że tam jak za mną to widzicie, o, tam jest stara jakaś tam śluza, która prowadzi do, która tu wpływa Noteć, która tutaj do tego kanału wpływa Noteć. Tam jest za mną, trudno tu mi pokazać, ale dobra. Tam jest za mną jedna śluza, a z przodu tam, nie wiem czy widzicie, jest druga śluza. I tak właśnie na tym odcinku będę dzisiaj poławiał. No dzisiaj takie, kochani, będzie to szybkie łowienie, bo niestety pewne sprawy się skomplikowały i muszę być wcześniej w domu. Także będzie dzisiaj mniej babulenia, może więcej łowienia, może jakieś rybki będą. Nie wiem, kochani, jestem tutaj ładnie, tam widzę, że bombluje, ślicznie bombluje. O, tam gdzieś blombluje, później wam powiększę. Nie wiem, kochani, co tutaj da. Byłem tutaj, jak tam pokazywałem w lutym, parę płotek złapałem. Byłem na spławik, na glinnik, na fiderka, także to jest, jak powiedzieć, mój chrzest bojowy. Dobrze, kochani, nie babule. Później wam opowiem, na co łowię, chociaż zawsze wiecie, na co łowię. Ewentualnie zanętę zmieniam. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka. No dobrze, kochani, dzisiaj bez zbędnego babulenia, bo naprawdę dzisiaj mnie czas goni, a chciałbym te 5 godzin połowić. Zanęciłem gdzieś może na około 10, 12, 15 metrze. Nie gruntowałem, bo tutaj jest naprawdę bardzo płytko, gdzieś około 1,5 metra, może wody, może nie, no ale powiedzmy 1,5 metra. Jest trochę zielska, trudno mi było tutaj znaleźć jakiś wolny plac, ale no powiedzmy, że coś tam się udało. Rybka się delikatnie spławia.
Nie będę rozkładał drugiej wędki, po prostu będę tu większym koszykiem teraz nęcił. Podam tradycyjnie 4 koszyki. Do drugiej linii to też nie odmierzałem, po prostu będę tutaj z ręki, nie będę klipsował. Zobaczymy, może też tutaj coś wejdzie, jak nie wejdzie na tej pierwszej linii. Dobrze, kochani, nie bawulę, później Wam opowiem, jakie dzisiaj to mam przynęty, zanęty i na co łowię. Biorę się za nęcenie. No dobrze, z tego względu, że to jest naprawdę chyba z 1,5 metra głębokości, to pokuszę się o ten nowy koszyczek, co tak cicho do wody wchodzi. No dobrze, kochani, dzisiaj totalna, totalna porażka. Próbuję wszystko. Już chyba z 5 albo 6 mam linii. Inaczej, punktów do łowienia. Bo tutaj linię mieć się ciężko przy takiej małej odległości. No niestety, tu jest straszne zielsko, rybka się spławia, a co z tego, że się spławia? Jak nie chce brać, na razie jedna płoteczka, ukleja i okonek. Totalna porażka. Ale na przyszłość będę wiedział, żeby tu nie przyjeżdżać. Kolejny okonio.
Zmieniłem koszyk na większy, na ten co nęciłem. A dzisiaj poławiam. Zanętę mam Wonder Big Breme. Nie za bardzo się tutaj sprawdza. I linę wiążącą. Oczywiście ziemię. Na początku jechałem bez dodatku episję. Teraz dołożyłem episję. A łowię na 3-metrowego Mistrala. Próbuję łowić.
No kręć! No kręć! Ja. No machaj! Ryby się płoszą.
Dobrze, że wyłożyłem.
A! Trzeba machać, niestety.
Także, kochani, widzicie, turyści są, ryb nie ma. No dobrze, kochani, teraz jesteście na klacie. Teraz mogę wam pokazać. O, teraz mogę wam pokazać, na co dzisiaj poławiam. Zacznę od dodatku. Łapię na Wonder Big Breme, ale nie dorzucałem na samym początku tego episję.
Bo nie chciałem, jakby powiedzieć, popsuć. Ale jak to się mówi, zepsutego się nie zepsuje. Niestety nie było brań. No dobrze, kochani, a łapię dzisiaj na Wonder Big Bremy. Powiem wam, że no średnio mi się to sprawdza, ta zanęta. Ona jakby mandarynką pachnie, może na komercyjne łowiska, ale mi się ta, kochani, nie sprawdza. Do tego mam glinę wiążącą, brązową. No i oczywiście ziemię torfową. Stosunek 1 do 1. Oczywiście łapię tradycyjnie pinka mała, pinka mała, przepraszam, rubis mały, pinka kolorowa, biały robak i rubis duży. Również dzisiaj dokładałem, tylko że już mam teraz je w środku. W zanęcie miałem dendrobeny, o, nawet mi uciekły. O, miałem dendrobeny. Wkroiłem. Dzisiaj, kochani, jestem bez kukurydzy. Bez kukurydzy. Łapię. Łapię na haczyk 16. Przepraszam, przepraszam. Ojej, bym was oszukał. Bym was oszukał. Łapię na haczyk 18. Przypon 009. I dzisiaj, kochani, jest tragedia. Tragedia.
Tragedia, o, żebyście nie mówili. W takich krzaczorach, no tutaj jest naprawdę, no, haczyk tak jest uwalony, koszyczek jest tak uwalony. Tragedia tutaj jest, kochani, no ale inaczej. Przyjechałem, zobaczyłem, się zastanowię, czy tutaj jeszcze przyjechać, łapać na koszyk, bo są o wiele lepsze miejsca. No ale jak to się mówi, jak nie sprawdzę, to się nie dowiem. No łapię na różne opcje. Teraz mam założony Rubisa. Miałem Rubisa małego i Rubisa dużego. Nic nie bierze, a teraz zakładam Rubisa dużego i pineczkę kolorową, ale kolor taki, no biały to jest mało powiedziane taki, ale to już żółtawy. O, i tak to wygląda. Nęciłem tym oto koszykiem i teraz też nim łowię. Zaraz wam powiem, gdzie, ile tych punktów dzisiaj tutaj narobiłem. Jeszcze tak dużo tych nie narobiłem punktów jak co dzisiaj. A łowię, kochani, dziś nie wiem. 14 obrotów kołowrotka. I powiem tak, tu głębokość gdzieś jest około 1,5 metra. Dobrze, kochani, tak jak żeście widzieli, zaczynałem tu, tutaj zanęciłem, tu puściłem pod same trzciny 4 koszyczki, a tutaj, gdzie teraz łowię, puściłem 2 koszyki. Zanęciłem. Niestety na tamtej linii, jakby to powiedzieć, dno i wodorosty. Przerzuciłem się tu. Pierwsze branie i było, jak to się powiedzieć, ukleja z opadu. Więc przerzuciłem się, tam jest, o, tam takie, tam wpływa noteć i przy samym Przy samym wlewie tego Noteci do tego kanału, tam jest około 2 metrów, 1,80 m, 2 metry. Tam zacząłem rzucać paroma koszyczkami, niestety. Niestety nic, tam jest tutaj jakby trawa, się opierała żyłka. Nic mi nie wskazywało zabrania. Przerzuciłem się tutaj. Jest dalej nurt. O, tutaj jest nurt. I tam też zanęciłem czterema koszyczkami. I powiedzieć, że złapałem taką płoteczkę. Taką płoteczkę, ale nie było widać brania. Spróbowałem. O, tutaj. Też w tym nurcie. Z 2-3 koszyczki. Niestety nie było brania. Wróciłem tutaj, tak powiedzieć, do tej pierwszej linii. No i dostałem dwa okonki i tak tu zostaję na tej pierwszej linii, już więcej nie będę szukał, bo to nie ma sensu. Zaraz skończę, bo niestety dzisiaj muszę szybciej skończyć. Jest 3:55, prawie 4 godziny, jeszcze godzinka została łowienia. Przerzucam co 3, co 4 minuty. Przerzucałem też co 5 minut, co 6 minut. No niestety, kochani, dno i wodorosty, jak sami widzicie. No jeszcze jest te zielsko, ale tak naprawdę mówiąc to nie za bardzo przeszkadza. Nie za bardzo przeszkadza. Gorzej przeszkadza to, co jest w wodzie, na dnie tej wody. Tam to przeszkadza. A wyciągnę, to wam pokażę teraz zestaw, na jaki łowię. Zresztą kołowrotek się nie zmienił, wędka tylko Mistrala 3-metrowa i nie mam skrętki z fluokarbonu, mam sam fluokarbon podpatrzony od mistrza Marcina Macieja, czy Marcina Macieja, Marcin Kostery. Polecam, oglądajcie go. Mądre rzeczy mówi. A tam dalej, gdzie widzicie, jest śluza. Tam można, jest dalej jest Noteć i tam następnym razem się wybiorę. Ewentualnie tam są, gdzie tutaj Noteć wpływa, tam takie są fajne jeszcze zakręty, tam takie coś takie lawiruje, o. Tam też jeszcze mogę przyjść zobaczyć. Tu niestety te miejsce jest Spalone. O. Kochani, ale zielska od groma. O, zobaczcie. Zielska od groma. No. Zielska od groma. Jest naprawdę ciężko łapać w takim zielsku, no ale jak to się mówi, widziałem, zobaczyłem, się przekonałem. Powiem tak, no tak jakby wyglądało, że trochę obcykane są te, no ale no, nawet brania nie było widać. No ale cóż zrobić. Dzisiaj będzie liczyć na łut szczęścia. Dajemy dalej. Duży rubisiek. Duży rubis plus biały robak. To jest biały robak. Teraz nie dosypię, bo tu są. Nie ma co kombinować, kochani, koczek może liczyć na łut szczęścia. Dzisiaj na łut szczęścia. Ach, miałem pokazać. Zapomniałem. No i tak jak 4 minuty, już 3:50 jest. Czekam. Oprócz to pokazywałem wam koszyka, na które teraz tutaj łowię i nęciłem im. Nowość. Takim koszykiem rzucałem na początku. To jest 20-gramowy Matrixa. Ale wydawało mi się, że to jest za mało. Podałem im jedzenia. I łapałem tradycyjnie.
Tradycyjnie takim czterowiatkowym, też 20-gramowym, otwartym. No i łowię tym koszykiem, który żeście widzieli, kochani. Łowię, próbuję łapać. O, kupa ziela. Tak, kupę ziela. I kochani, nawet z płotką. O, kupę ziela. Razem z płotką. O, zobaczcie. Kupę ziela z płotką. Szok. Nie dość, że nic nie bierze, to jeszcze takie biorą. Ojej, ojej. No dobrze, kochani. To widzimy się za parę chwil. Ja teraz coś rybki nie chcą jeść. To ja sobie coś zjem. No dobrze, kochani. Ja już 5 godzin tu swoje odczekałem. <laughs> Połowiłem, próbowałem łowić. Niestety te miejsce nie jest dobre do łowienia. Ja już się zwijam. Brań nie ma. Jak nie było, tak nie ma. Nie ma co tam siedzieć. Tym bardziej, że muszę dzisiaj jeszcze iść do mojego wnusia na urodziny, na roczek. Także kochani, ja już się powoli zwijam, a my widzimy się na podsumowaniu. Tylko jeszcze zobaczcie, ile rybek złapałem. A dzisiaj złapałem dwie rybeczki. Dosłownie takie. Nie będę ważył, tylko wam pokażę, bo to jest śmiech na sali. Złapałem o dwa takie maleństwa. I tak bywa. I tak się też na taką metodę, tą metodą takie łapie.
No dobrze. A ja już się zwijam. Widzimy się na podsumowaniu. Hejka. Kochani, ja już się tutaj w trybie przyspieszonym ewakuowałem, bo czas goni. Hej, powiem tak. Miejsce fajne, urokliwe, ale niestety nie rybne. Próbowałem wszystko. O tak. Próbowałem, kochani, wszystko. 5 punktów miałem zanęconych. Niestety dostałem tylko dwie płotki, 3 okonki i jedną ukleję. Także co tu można podsumować? Jednym słowem dno i wodorosty. Kochani, <clears throat> do za tydzień. Za tydzień się widzimy albo na kanale Górnonoteckim, albo na Noteci blisko Łabiszyna. Hejka!